Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamer, a dzisiaj zagramy w Critical Ops, to już kolejny odcinek. Oczywiście przypominam, że jutro będzie nowy odcinek z Minecrafta. A tutaj oczywiście założyłem sobie nowe konto, jak możecie zauważyć. Zrobić. Dobra. Ogólnie wam coś muszę pokazać. Pierwsza skrzynka i wydropiłem takiego bardzo fajnego skina. Czy on jest fajny? Super. Są jeszcze inne, ale ten jest... Nie, ten jest najładniejszy dla mnie. Dobra, dobra, już nie będziemy tak gadać, bo się... Nie, w deathmatchu nie będziemy grać, gramy defuse'a. No, nowa plaża, no to dobrze. Nagrywam Critical Opsa, bo ostatnio pod tamtym odcinkiem było bardzo dużo wyświetleń. Dlatego postanowiłem go drugi raz nagrać. No nie wiem, może powstanie z tego seria. Się przekonamy. Aha. Trochę się ładuje. Halo? Nie, ja w to nie wierzę. Ile się to może ładować? O. Ja pewnie dołączę. Wiedziałem. Chodźmy sobie do terrorystów. Trochę lagi tam. Widzę, że terrorystom idzie całkiem nieźle. No, akurat będzie plantował. Przyciszę trochę. Dzisiaj będziemy grać taktycznie. Nie wiem, czy brać tego shotguna. Brawo, genialna celność.
Pokażę wam go. Ładny, co nie? Chodźmy nie zagrać. Dobra, to jest shotgun na... Tutaj nie ma. Możemy iść. Ładny jest, mi się podoba. Nie wiem jak wam. Szybko, szybko, szybko. Kurde, kurde. Dobra. Ale ładny skin. Dobra, wygraliśmy. Ładnie nam dzisiaj poszło. Nie, to nasz. Ten. Dobra, ja będę się wynosił. Żeby nie stracić niczego. Oni tam zginą. A nie, uciekli. Tamten pewnie poszedł w ogóle <laughs> gdzieś. Znowu mam bombę? Jezu, co się stało? Chodźmy znowu na A. Bo na jest fajnie się bronić, a tam... Dobra, gościu sprawdza. Nikt tutaj jest od cholery nie ma. Ale tu są. Brawo, debilu, zabij mnie jeszcze. Czy coś się stało? Nie ma ich. Też ich nie ma. O, jest. Fuck. Fuck jest tutaj. Dobra, leży. Plantujemy bombę. Spoko. Przeładujemy sobie. No i tak się właśnie gra. A nieraz jeszcze nie zginęliśmy. Za łatwo nam idzie coś. Nie wiem, czy teraz ryzykować na B, zobaczymy, czy tutaj ktoś będzie.
Kasą. Chodźmy na B. A tutaj też gościu. Uwaga. Ej, nas nie widzi. Boom. Aha. Jak wylądował. <laughs> Jakie chamskie zabranie. Ten już do niego podbiega. <laughs> Widzieliście to? Ale to było genialne. A ten shotgun jest bardzo dobry. Dobrze mi z niego idzie. Jest tam ktoś? Dobra, szybko przejdziemy. Żeby ich tu nie było. O, patrzcie. Tutaj ktoś jest? Nie ma. Też było genialne. Awkę? Kuźwa. To grubo. Jezu! Matyldo, co ty odwaliłeś? Jak się go przestraszyłem. Wyskoczył kurdek. Fajny masz ten pistol. Wow, co to jest? Ale rewolwer, ale fajny. Da się w ogóle wyrzucić pistolet? Nie da się. Na przykład? Nie, nie da się. Pójdziemy sobie tędy. Zabił go. Kurczę, nie ma bomb. Niech to. Tak naprawdę tamten został. Jak widzicie, teraz jest <clears throat> 22 minuty po... Jezu, już myślałem. Ja się tak boję. Te kosy. O nie, nasz zginął. Na respawnie są. Nie, nie ma. Czemu zginął? A, AWP musi być. Oni zginą, to się chyba pośmieję. Dobra, wygraliśmy.
No Jezu, kiedy ja będę miał znowu bombę? Muszę się tak cofać tutaj, bo ja jestem, wiecie, na bliski dystans. Znaczy na daleki no też trochę zadaję, ale jedynie z pistola mogę tutaj coś zdziałać. Wszyscy poszli na to. Dobra. Jest! Jezu! Jak się przestraszyłem. To był taki centralny unik, taki wiecie. Ale to było dobre. Tum, tum, tum. Dobra, daj, plantuj tą bombę. Muszę wam pokazać pewną fajną muzyczkę. O nie, jest tutaj. Snajper. Jak mnie zabił? Jak on mógł mnie zabić? Przecież widzieliście to. Jak on mnie zabił? To już było? Przestrzelił. Good job. Dobra. Chodźmy tu. Nie ma? Co oni tak uciekają jakoś? O kurde, są. Patrz, patrz, patrz. Kurde. Chciałem go tak zajść, tylko trudno się tutaj steruje. Co? Jezu, jaka nazwa. Durian Kokos. Ja pierdzie. Jakby się nazwał Olaf Ogórek. Jej, wreszcie doczekałem się tej pięknej chwili. Weźmy sobie może rewolwera. Nie mam skinu do rewolwera, ale rewolwer jest dobry na daleki zasięg. Na dwa raz. Zdejmujemy dwa hity. Ja! Co ja? Wiem, że ty jesteś tutaj. O nie, oni tu są. Fuck it. Ups. Ktoś tu chyba sobie zginął. No Jezu, no widzieliście, jak w niego strzelałem. Powinien zginąć. To jeszcze dostawał. Dwa mocne strzały były. To było chamskie.
Jezu. Ich jest trzech, a nas dwóch. Super. No jest. Ja pierdzielę, nie. Po prostu. Kamper, kurde, wchodzi, czego będę widać przez ścianę. Oni są mądrzy, nie wychodzą tak od razu. Jaki kill! 28% hapsa. Ja pierdzielę. Zginę pewnie. Proszę, żeby mnie nie zostawili samego z kimś. Jak? To jest gościu. Dobra. Dobra, ostatnia runda. To jest chyba do 10. Mam nadzieję. O nie. 3 na 3. Dobra, z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że gra Wam się spodobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to zasubskrybujcie, żeby wyświetlały Wam się wszystkie wiadomości. Na przykład na żywo. Dobra, jeszcze doczekaj może do końca. Dobra, więc ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć.